Hej, ty! Nie chcesz chyba dostać się do wieży, co? Bo mam wyraźny rozkaz, żeby nikogo nie przepuszczać. Jesteś szarą strażniczką, tak? Udowodnij. Ta? O, pieczęć szarego strażnika. A więc twierdzisz, że jesteś jedną z nich. Wiesz, ja też mam dokumenty. Wynika z nich, że jestem królową Antiwy. Co ty na to? Jeśli nie zdołasz dowieść, że jesteś tym, za kogo się podajesz, nie wpuszczę cię. Tak czy siak, miło się rozmawiało. A teraz idź sobie. Natychmiast. Ha, nie wiem. Ale jestem odrobinę głodny.
Parszara. Masz. Spróbuj tego.
Ciasteczka!
Chętnie się z nimi rozstanę, jeśli pozwolą nam uniknąć tego głupka. We wsi, przez którą przechodziliśmy, był taki jeden dzieciak, gruby, niechlujny bachor. To właśnie jemu odebrałem te słodkości. Mógł się bez nich obejść.
Pychota. Ręka rękę myje. Coś za coś. Mam rację? Możemy ruszać. Znajdziesz mnie tutaj. Będę tak sobie stał. I czekał. Nie zwracaj na mnie uwagi.